Dla uczestników Twoje 5 minut 2 już samo dostanie się do finału w Hiszpanii było sukcesem, od tego momentu były promowane Instagramy uczestników.
Uczestnicy, którzy przeszli do drugiego etapu programu Twoje 5 minut, dostali pełną zgodę na publikację treści na wszystkich swoich social mediach. Ich profile możecie znaleźć w opisie tego filmu pod tymi nazwami.
Tak więc powinno mieć to pozytywny wpływ na zasięgi, natomiast sprawdźmy, jak to wygląda w rzeczywistości. Już w pierwszym odcinku Twoje 5 minut 2 w Hiszpanii odpadły aż 3 osoby, natomiast zacznijmy od Natalii. Natalia pomimo tego, że odpadła z programu, to i tak dostała propozycję pracy jako asystentka wujka Łukiego.
Czy jeżeli teraz zaproponowałbym ci, że albo odpadasz z programu, albo druga strona jest taka, że zostajesz z nami, ale jesteś naszym supporterem, czyli pomagasz nam na planie, pomagasz mi jako asystentka, to czy chciałabyś dostać taki kontrakt?
To wtedy zostaję z wami.
Zostajesz z nami? Czy co, wtedy wzięłabyś kontrakt po prostu teraz?
No, jak trzeba.
Jak trzeba, ale czy ty chcesz?
Chcę.
Tak? A podasz mi? Bo zupełnie przypadkowo mam tu kontrakt.
Nie, nie.
Nie miała za dużego wyboru, bo gdyby odmówiła, to najprawdopodobniej całkiem odpadłaby z programu.
Mi nie wierzysz w to, że nie powinnaś być z przodu, tylko że powinnaś być właśnie z boku.
Wasz świat.
Natomiast wyglądała na taką, że wolałaby pracować przed kamerą.
Dałem ci teraz, nie wiem, kontrakt na bycie moją asystentką na najbliższy, nie wiem, pół roku, rok.
No ale wtedy bym nie mogła być przed kamerą.
Nie byłabyś frontem, ponieważ według mnie ty na ten dzień dzisiejszy się nie nadajesz na ten front.
No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
O Jesus, co ja zrobiłam? Tak, opanuję emocje i się zorganizuję i może będzie dobrze.
Natalia ma znacznie lepsze zasięgi na social mediach niż jest to średnie uczestników, którzy odpadli przed Hiszpanią, ponieważ na Instagramie ma ponad 55 tysięcy followersów, natomiast na TikToku jest to już ponad 150 tysięcy obserwatorów. Publikacja odcinka, w którym odpadła, miała miejsce 25 lutego.
Mogli oczywiście publikować u siebie na wszystkich socjalach, ale dopiero jak wchodzą odcinki.
Ale nie teraz.
No i w sumie od tego momentu również ona mogła publikować swoje materiały z tego okresu. Natomiast największym wiralem poszedł TikTok, w którym odnosi się do wycieku swojego numeru telefonu.
Nie masz fałdolców.
Nie wyzywajcie, że jestem bambikiem.
Natomiast to jeszcze nie koniec osób, które odpadły w tym odcinku, ponieważ byli jeszcze.
Odpadacie oboje. To jest koniec.
A że panie mają pierwszeństwo, to zacznijmy od Kasi, natomiast u niej wygląda sytuacja bardzo analogicznie, jak to było u Natalii. Instagrama ma na poziomie 50 tysięcy obserwujących, natomiast przed promocją Instagrama na odcinku Friza było to kilkanaście tysięcy obserwujących, co pokazuje, jak taka promocja na odcinku Friza jest cenna dla social mediów. Ma również TikToka z około 180 tysiącami followersów, na którym regularnie publikuje filmiki. Natomiast widać, że te publikowane w okresie około odpadnięcia z programu miały znacznie lepsze zasięgi, a jeden poszedł wiralem z ponad 1,5 milionową liczbą wyświetleń.
Reduce your expectations to zero.
Przejdźmy do kolejnego zawodnika, czyli do Kacpra, zwanego również krucybombiarzem, a to wszystko przez...
Generalnie idę na pierwszy ogień i dostałem od chłopaków zadanie, żeby pobaraszkować sobie z takim krucybombiarzem którymś. I to jest przerąbana akcja.
No i nawet Budda podłapał temat z jego słowotwórczością.
Mam przy sobie zapisane tak. Krucybombiarz, słowotwórstwo, wskazówka Boxdel. Ja mam tak zapisane, bo uważam, że Boxdel robi fajne rzeczy, tworząc nowe słówka i zauważyłem, że jak ty to powiedziałeś, to wyszło takie naturalnie od ciebie, no nie?
To było takie naturalne?
Uważam, że to mógłby być twój fajny znak jakiś tam rozpoznawczy. Oczywiście, żebyś nie zrobił z siebie mema, ale...
On wygląda jak mem, dokładnie.
Tak.
Jak dla mnie Kacper to jest zawodnik, który najmniej ze wszystkich wykorzystał swoją szansę. Na Instagramie ma 2 razy mniej obserwujących niż poprzednio omawiane dwie dziewczyny. Natomiast jest to jedyna osoba z Twoje 5 minut 2, która nie posiada TikToka. Pomimo poszukiwań jego TikToka nie udało mi się znaleźć, natomiast na jednym z odcinków wprost wyznał, że TikToka nie posiada.
Ja nie mam świeżego spojrzenia, bo nie mogę mieć żadnego spojrzenia, bo nie korzystam z TikToka, a trzy ego to TikTokerki, każdy ma inne i nie mogą się dogadać. Drama.
Podczas odcinka, w którym nagrywali TikToki, on wyznał, że to jest jego pierwszy TikTok.
I TikTok, nie wiem, ja nie pierwszy raz widzę w życiu tą aplikację, nie wiem, który guzik co robi. My to nie?
Natomiast najlepsze jest to, że wtedy nie podobał mu się sposób tworzenia TikToków przez jego grupę.
Dobra, przepraszam. Który robimy? Szybka decyzja. Taniec, tak? Generalnie współpraca, dramat, nie? Trzy tiktokerki ego top.
Więc postanowili z Jonatanem, że wezmą sprawy we własne ręce.
Niech oni robią swoje, jak nie chcą słuchać was i wy spróbujcie swoje.
To robimy tak? Karol, możemy odłączyć się od grupy?
No dobra.
Wiesz, dostaliście taką okazję, musicie naprawdę coś pokazać, nie? Bo inaczej to będzie tylko gadanie.
Lecimy z ostatnim. Ale ciężary!
O Jezu.
Fajne, fajne.
Dobra, to może nie, zostawmy.
Najwięcej mi się podobało.
Tak. No to jest mistrzostwo świata, ale da się go obejrzeć tylko raz.
Później się już Musisz raczej usunąć aplikację całą.
Później za duży ciężar.
To jest takie że mi się podoba.
Mimo wszystko Krucybombiarz był charakterystyczną postacią.
Przypominasz mi mnie w twoim wieku.
To chyba zły znak, nie?
Fatalny, nienawidzę siebie z tamtego okresu. Nie?
Trochę cringe, ale jednak coś tam było.
Nie no, klasa dzisiaj była.
No jakby
Ja tu pięć...
Kurde, jest coś w tym zabawnego wszystkim, nie?
Szczególnie ludziom spodobał się jego stand-up, o ile można tak nazwać, przed 100-osobową widownią.
Każdy z was, zakładam, że każdy z was, i ty, i ty, no ty to może nie, ale wy wszyscy mieliście jakąś ksywę w dzieciństwie, nie? Że mieliście znajomych, lubili was, nie? Dlatego powiedziałem, że ty nie. Jest tu ktoś w loczkach? Ty w loczkach. Jaką miałeś ksywę w dzieciństwie?
Kaczka? No słuchaj, to ja miałem podobną, nie? Do mnie wołali kaczor, ale to dlatego, że ja mam coś nie teges, nie? Ja tak czasem mówiłem, mówiłem, mówiłem do tych moich znajomych w wieku tych 9 lat, mówiłem, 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 nie? No i robiłem tak jak... I wszystko by było super, nie? I to by była fajna historia, ale dopiero w wieku 12 lat dostałem te żółte papiery. Nie, to nie był śmieszny żart. Wszystko zapowiedź, żart finałowy dopiero będzie, nie? Natomiast mam tu jednego ziomka, który ma tatuaże, zna się na tym i przyjechał mnie tu bardzo mocno wspierać. Arek, zapraszam Arka na scenę! I to będzie finałowy żart. I jak już zdążyliście zauważyć, ja jestem suchy, to jest Arek, a razem tworzymy finałowy sucharek.
Rozwaliłeś. I tutaj jest coś ciekawego, co wujas ma w ręce.
Tutaj są wyniki, jak głosowała setka ludzi na was. Ex aequo z kilkoma osobami zająłeś drugie miejsce. Ludzie cię pokochali dzisiaj.
Niestety dla niego, gdy TikToki innych uczestników stawały się wiralami, to on tej szansy nie wykorzystał. A teraz przejdźmy do ostatniej dwójki uczestniczek, które będę omawiał wspólnie, czyli do sióstr Buczek. Tak więc zerknijmy na Instagramy sióstr. Karolina prawie 50 tysięcy, Wiktoria ponad 50 tysięcy. Mają też wspólnego Instagrama jako siostry Buczek, gdzie mają prawie 20 tysięcy followersów. Ze statystyk chociażby nawet Wiktorii wynika, że większość tej społeczności zdobyła podczas trwania Twoje 5 minut 2. Cechą wyróżniającą siostry Buczek jest mocno emocjonalne podejście do życia, co skutkowało płaczem w sporej liczbie odcinków.
Ale jeżeli nie chcesz pokazać, jaka ty jesteś, to to nie jest miejsce dla ciebie. A jest na pewno dla twojej siostry. To co? To czemu tego nie robisz?
Wydaje mi się, że staram się po prostu nie wtrącać nikomu w zdanie.
Dzisiaj dajemy ci ostatnią szansę.
Dziękuję.
Ogólnie twoja siostra była dzisiaj w dwójce najgorszych osób.
Za to ty dzisiaj pokazałaś się fajnie.
Pamiętaj, że my nie oceniamy twojej siostry jako człowieka, tylko...
Już cię wywołałem, Karolina, to chodź do nas.
Karolina, moja ulubienica. Karolina, jesteś w grupie zagrożonych.
Jestem w szoku po prostu. Boję się też tego, że się to zamknie, że nie wyjdziemy. Gdybyśmy tam były bez tych kajdanek. Nie, dla mnie to jest za mocne, to jest mocniejsze niż ten wąż.
Pomimo że na jednym z panelu dostały ostrzeżenie, że nie powinny przesadzać z płaczem, ponieważ taka łatka później do nich przystanie.
Płakałaś, byłaś przerażona. Cały czas na tym można było budować content. Mi się to nigdy nie znudzi.
Może to brzmi drastycznie, nie? Ale widzom to się dobrze ogląda, bo to jest mocny bodziec dla nich, nie? O kurde, ktoś płacze, trzeba się tym zainteresować.
Ale to też... No bo wtedy się też uwalniają emocje, nie?
Tak.
Ale pamiętaj, Karolina, że chyba nie chcesz być, wiesz, kojarzona jako ta płacząca Karolina i po prostu, żeby wszyscy czekali na ten moment, więc
No nie chcę.
Uważaj, żeby ci ta łatka nie została.
musisz.
To pomimo tego w kolejnych odcinkach również płakały, co spowodowało, że rzeczywiście taka łatka została do nich przyklejona.
Staraliśmy się podchodzić i mówić do tej kamery i tak dalej, a robimy jakieś zadanie, a później wychodzi zupełnie co innego i nagle wydaje mi się, że przez to był taki ogromny chaos. Ja też nie chciałam się na siłę pchać do kamery, bo nie czułam.
Z programu pierwsza odpadła Wiktoria, czyli ta z sióstr, która była uważana za lepszą, a to wszystko prawdopodobnie dlatego, że nie wyobrażała sobie dalej uczestnictwa programu bez Karoliny.
Czy jeżeli jedna z was odpadnie, to druga zrezygnuje teraz?
No ja nie widzę innej opcji, żeby...
Natomiast Karolina po przekonaniu przez Friza stwierdziła, że może spróbować sama.
Rezygnujecie jakby z dwóch szans, wiecie, z rozwoju dodatkowego.
Z dwóch szans.
Jakby nie rozumiem też w ogóle.
Czyli i nie wróci z warsztatem do domu.
I nie przekażę go siostrze, nie pomoże jej, tylko jakby się podda.
To co z tym, co z tą chęcią?
To jakby po co?
No, ja mogę spróbować, w sensie...
Dobrze, że pieprzyć tą Wiktorię, ja mogę spróbować.
Nie, nie, no, mogę...
Łączy do kolejnego odcinka, przechodzi Karolina. Jesteś dumna z siostry, poświęciłaś się dla niej. Znowu.
No faktycznie, jeżeli ona będzie tam sama, to przyniesie dla nas dwóch duży warsztat, więc będę trzymać kciuki, bo wiem, że ona ma szansę wygrać.
Wiktoria, odpadasz dzisiaj z programu.
Siostry bardzo dobrze wykorzystały swoje konto na TikToku do podbicia zasięgów, gdzie mają już ponad 200 tysięcy followersów. Widać, że w okresie trwania Twoje 5 minut 2 ich konto na TikToku bardzo mocno się rozwijało. Kilka z ich TikToków stało się wiralami.
Ale z ciebie bambik, nie masz fałdolców.
Nie wyzywajcie, że jestem bambikiem.
Niestety dla Karoliny, zanim odpadła ona, to odcinek wcześniej odpadł Oliwier, który dla wielu ludzi był faworytem.
W kolejnym odcinku nie zobaczymy Oliwię.
Oliwier, dla ciebie to w tym momencie koniec programu.
Ale nie koniec mojej drogi.
Co spowodowało spory hejt na Karolinę. Ten wątek został dobrze omówiony przez Konopa.
Jako jeden z argumentów Mrożon powiedział, że Oliwier jest młody i ludzi to wściekło, bo mimo wieku często się wyróżniał w tych odcinkach i robił coś zabawnego, szczególnie jak porównamy go do jednej z sióstr Buczek, która w tym odcinku nie odpadła. Ludziom się to turbo nie spodobało, Friz zrobił ankietę, gdzie zapytał się, czy to była dobra decyzja i 92% odpowiedziało, że nie. Zamiast wziąć na plus, że chłop jest młody i można go pokierować czy tam dostosować pod wasz projekt, to lepiej go wyjebać, żeby zostawić takie nudne czy marudzące babska, które nic nie wnoszą i do tego ich poczucie komfortu ogranicza content. Ale żeby wyjebać Oliwiera, a zostawić siostrę Buczek, która nic nie wnosi, to trzeba poważnie mieć chujowy plan na biznes. I przyniosło też to swoje konsekwencje, bo ludzie oprócz ciśnięcia Mrożona zaczęli też mocno jechać siostrę Buczek. I sam Friz poprosił na Instastory, żeby ludzie jednak trochę zluzowali i jak już mają kogoś cisnąć, no to go samego, bo to on podjął decyzję o wyrzuceniu Oliwiera.
Karolina swoje 5 minut obecnie ma bardzo dużo hejtu po prostu. Jest to absolutnie głupie jej pisać takie komentarze i ją cisnąć i hejtować. Przecież to nie jest jej decyzja, to co się stało, nie? Chcecie kogoś obwinić za to, to mnie, proszę bardzo, mnie możecie sobie jak najbardziej. Uważam, że to niesprawiedliwe, więc jak ktoś to robił, to niech sobie to przemyśli jeszcze raz, usunie komentarz po prostu, jak ma komuś go napisać, to mi, bo przecież to była nasza decyzja, a nie jej.
Tak więc w zasadzie siostry Buczek pomimo tej łatki płaczliwych bardzo dobrze zasięgowo wykorzystały swój udział w Twoje 5 minut 2, choć osobiście uważam, że Radek, który odpadł wcześniej i nawet nie dostał się do tego finału w Hiszpanii, jeszcze lepiej wykorzystał swój udział, no ale o nim była mowa w poprzednim odcinku, tak więc jeżeli go nie widziałeś, to serdecznie Cię zapraszam do poprzedniego odcinka. Wszystkie pozostałe osoby w zasadzie wygrały ten program.
Wszyscy wprowadzacie się do tego domu.
Tak więc ich 5 minut ciągle trwa, natomiast samo podsumowanie dotychczasowych ich działań mogłoby już stanowić osobny odcinek na każdego z nich. Mógłbym również co nieco poopowiadać o uczestnikach poprzedniego sezonu Twoje 5 minut. Daj znać, co wolisz obejrzeć, no i zostaw suba, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Heja!